Witam Was wszystkich. Mam na imię Liza i jestem nauczycielką języka hiszpańskiego. Urodziłam się na Teneryfie, na Wyspach Kanaryjskich, gdzie teraz mieszkam. Mój ojciec pochodzi z Madrytu, a moja mama z Włoch. Tak więc jestem osobą dwujęzyczną. Mój hiszpański akcent jest, powiedzmy, neutralny. Ukończyłam filologię polską i angielską na Uniwersytecie Complutense w Madrycie. Teraz też uczę się rosyjskiego. Uwielbiam sztukę, kino i uważam, że uczenie się przez muzykę jest świetnym sposobem na poznanie kultury i języka. Metoda nauki, jaką wybierzemy, zależy od potrzeb moich studentów. Możemy zagłębić się w gramatykę lub się skupić na konwersacjach. Zapraszam do wyruszenia ze mną w przygodę z hiszpańskim. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.